Daj łapkę, bo będzie w pierdol.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
No okej, siemanko, z tej strony Enzi, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Władców Much Wrzód na dupie. No i słuchajcie, kontynuujemy, lecimy z kolejnym odcinkiem Załaduj. I dzisiaj będziemy chyba robić ostatni numer, tak przynajmniej pisaliście mi w komentarzach. Znajdujemy się na razie w szkole. Mamy pełno przedmiotów do wykorzystania i dwóch ziomków tutaj. Zobaczymy, co z nimi można...
Zmiataj, kmiocie! Zmiataj, kmiocie!
No to zmiatam, no. Daj mi miotłę, to będę zamiatał nawet. To mogę, no. Ja problem, to guma jeszcze, z którą kiedyś przykleiłem. Dobra, słuchajcie.
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz.
Co nic nie jarzę? Znowu coś źle zrobiłem, tak? Przepis na Czesio muchę. Dobra, słuchajcie. Jezu, jakie to jest pogmatwane w ogóle. Tu jest pani Frau. Tu jest korek, który trzeba... W... <laughs> V-Max, okej, spoko. Um, potrzebuję krzyż. Czesia. Śmietnik. Aha. Śmietnik. W śmietniku musi być dętka, krzyż i Czesław. Oj. Dobra, działa. Dobra, słuchajcie. Jest śmietnik. Yy...
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz.
No wiem, że nic nie jarzę, no ale co ja ci poradzę, chłopie, no. Dobra, yy... wejdźmy do pielęgniarki. Może pielęgniarka będzie coś miała, co możemy tutaj zakosić. Krzesło ma fajne swoją drogą. Dzień dobry.
Niektórym co dzień i co noc słońce świeci. Niektórzy w szczęściu się pławią, niektórych ogrzewa uśmiech ich dzieci, lecz inni potomstwa nie mają. Niektórzy z miłości chorują, dla innych jest piła łatwizną.
Dobra muza w ogóle.
Niektórzy uczucie swe pielęgnują, me życie zaś śmierdzi zgnilizną.
To dobrze. Ważne jest pozytywne podejście do życia, nie?
Niektórym co dzień i co noc.
<laughs> Do, do widzenia. Okej. Wyjdźmy z ja tam nie chciałem chyba dłużej siedzieć. Ło, pa, co tam jest? Czy ja dobrze widzę? To tam jest ten. Yy, wieża Eiffla, Eiffela. No. Grubo wam powiem. Nawet krzyż znalazłem. I to wszystko, wszystko w jednej szafie. Ty! To nie jest wieża, to jest Narnia! Ziom, idź do Narni! Nie wiem, rzuć peta im! Dobra, wyjdźmy stąd. <laughs> eee, ciekawy jestem... Tam jeszcze chyba dętka była potrzebna, nie? Może w męskim będzie dętka, chociaż nie wiem skąd może się wziąć dętka w męskim kiblu, ale... Może będzie.
Chłopacy, chłopacy. Coś tu jest? Jest coś. Co to jest? Świeczka. Okej, element wyzwalający Czesiomachiny. Mamy podstawę Czesiomachiny. To się da jakoś połączyć? Nie, to wszystko do śmietnika. Czekajcie, mapa. Krzyż. Yy, Czesław. Wszystko owinięte będzie papierem, żeby Czesław się trzymał. Dętka. Jeszcze muszę dętkę załatwić. To jest coś, co jeszcze mi jest potrzebne chyba z tego wszystkiego do stworzenia Czesiomachiny, która ma za zadanie yy, wypróć tego pryszcza z dupy pani.
No co wy, do babskiego kibla nie wejdę.
No dobra, no to nie wchodź, to trudno. No to nie będzie Czesiomachiny i tyle, no. Trudno. Yy, proszę pani, czy ma pani dętkę?
Co podać?
Dętkę poproszę.
Poproszę dwa batoniki.
Wafela poproszę.
Trzy złote cię należy. Poproszę dwa batoniki. Trzy złote cię należy. Poproszę dwa batoniki. Trzy złote cię należy.
Nie mam pieniędzy dla ciebie! O, załatwiłem, patrzcie, dostałem batona w końcu. Bułka? Nie, bułki nie chcę. Dobra, wyjdźmy.
Czego tu?
Chcesz świeczkę? Dobra, cofnijmy się. Mam wafela. Przekąska lub szkolna waluta. A, dobra, wykminiłem, o co chodzi. Pójdziemy do tych dwóch ziomków yy, tam na początku, co byli przy klasie, i dam im wafela za dętkę. Może będzie dobre, ja, ja bym poszedł na takiego deala, wam powiem. No jakby ktoś mi wafla proponował za dętkę, to spoko. Prawdopodobnie nie cały rower ukradną, żeby wafla dostać. Tak, tak przynajmniej mi się wydaje, no jak patrząc na nich. Dobra, słuchajcie chłopaki, macie wafela.
Co powiecie na mały biznesio? Ja dam wam batony, a wy mi dacie zapsy, okej?
Nie, okej. Może zrobimy tak. Ty dasz nam batony, a my przestaniemy cię walić po głowie, co? <laughs>
Ej, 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 ała, ała, to, to, to nie fair!
To mi chyba nie wyszło trochę.
Masz, młody, i tak mamy drugie.
<laughs> O, dostałem zapsy. Dobra. Czy na dwór mogę wyjść? Bo ja dętkę potrzebuję jeszcze. No widzicie, rozwalony rower jak znalazł. E, śmietniki są tu. Na dworzu chyba nie będę mógł nic z tego wykminić. Wracaj do szkoły. A, a na, nie, to nie jest. To jest Anusiak, dobrze mówię. E, gdzie Anusiak? To, to jest konieczko, mi się pomyliło. Chodźmy do śmietnika. Teraz tak. Czesiomachina. Tu jest śmietnik. Dętka, kosz. Krzyż.
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz.
No być może trochę nie jarzę, bo nie wiem, o co chodzi, ziom, ale...
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz.
Działa!
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz.
No ja wiem, że nic nie jarzę, bo to nie jest takie proste.
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz.
Świeczka?
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz.
Pet?
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz.
Dętka?
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz.
Co teraz z tym palącym się śmietnikiem? O! Trzeba było to połączyć ze sobą.
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz.
Jeszcze nie? Jest kosz, który się pali. Tu są zapsy chyba. Chyba nie ogarniam, o co chodzi. Teraz chyba trzeba wejść do pokoju nauczycielskiego, żeby pani wyszła. Nie wiem, tak mi się wydaje. Nie, nie da się tam wejść. Kurde. Może gdzieś tam trzeba iść dalej? Wszędzie się dym unosi, ale co z tego, jeżeli ja nie, nie za bardzo ogarniam, co mam dalej zrobić. Toni.
O Boże, pożar!
Czyś ty się ze sromem mózgami pozamieniał? Przecież cię ta stara pinda zje, jak tam wejdziesz teraz.
No tak trochę, jo. Ale koleś pobiegł po tedni. Kuźwa. Jak to się nazywało? Eee, koteł. O. A to taki kosz! Ale jestem głupi. Ty, ja myślałem, że tu chodzi o ko- <laughs> Myślałem, że chodzi o kosz na śmieci. <laughs> O Boże. Ale jestem głupi. Dobra, nieważne. Yy, już jest troszkę lepiej. Yy, Czesław, yy, ładuj się tam w ogóle. Coś zrobiłem dobrze. O! Jest okej.
O!
O.
Dobrze, teraz musimy przywiązać Czesia.
No, go Czesław. Skakuj tam.
No, to jeszcze świeczka.
Jezus, jak to wygląda, ty. Schore! Ale w sumie jest plus, bo, bo przez to się jakoś przycinać. Nie, nie ma takich lagów teraz.
Ty, facetka idzie.
Maślana, podpalaj! Spadamy!
Kitrajta się. <clears throat> <laughs> Kierowca autobusu też szatanista jest. O co tu chodzi w ogóle? To jest chore. Jest trochę chore, nie?
Zebraliśmy się tu, by ukarać cztery przypadki wyjątkowego antychrystostwa. Cztery elementa, które zaraz staną przed nami, dopuściły się wielu zbrodni przeciwko ciału nauczycielskiemu i kolektywowi uczniowskiemu.
Jak to kurwa wygląda?
Nadszedł ich dzień sądny. No, zaczynajmy!
Korkaj odgryz!
Ja pierdziu!
Wszystko się pali, pani krwawi.
Ave Satan!
Co się stało się w ogóle? Chore. O Czesław będzie śpiewał. Dawaj, Czesiu!
Dzień dobry, nazywam się Czesio i chodzę do klasy drugiej.
Dobry.
Po apelu pany z ministerstwa powiedzieli, że skandal i antychryzm się u nas szerzy. I zrobili nam tydzień wolnego, bo szkołę chcieli zamknąć i był happy end. Ale potem wrócił pan dyrektor i znowu musieliśmy iść do szkoły. Ale już bez automatów i kamerów. Dziękuję.
Cześć. <laughs> Dobra, słuchajcie, to było na tyle, jeżeli chodzi o, o tą serię. Zakończyła się i, i powiem wam, że całkiem <laughs> fajnie się bawiłem przy tej grze. I co? I to chyba by było na tyle, słuchajcie. Em, planuję kolejną serię właśnie tego typu, gdzie będziemy tylko grać właśnie myszką, będziemy słuchać dialogów, po polsku oczywiście i tak dalej. Możecie oczywiście mi w komentarzach proponować różne gry, jakie to mogą być. Jest taka gra jak y, Hokus Pokus Różowa Pantera, gdzie tam Cezary Pazura podkłada głos. Ten sam, co podkładał głos y, temu Osłowi w Shreku i podkładał głos y, Sidowi Leniwcowi w Epoce Lodowcowej, więc y, ten ziomek będzie grał w sumie w dwóch grach, bo jest jeszcze gra Chłopaki nie płaczą. Tak więc mamy dwie gry, które możemy nagrać, a wy możecie proponować mi jeszcze inne. Tak więc Hokus Pokus Różowa Pantera albo Chłopaki nie płaczą. Decydujcie. Komentarz, który będzie miał właśnie najwięcej łapek z, właśnie z napisaną grą, jaka ma być kolejną serią. Wybiorę, bądź po prostu sam zdecyduję, co to ma być. Proponujcie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jak i cała seria. Jeżeli tak, no to zostawiajcie łapki w górę i jak będzie dużo łapek, to jak najszybciej rozpoczniemy kolejną, właśnie podobną serię do Władców Much. Szkoda, że się skończyło i to jest chyba pierwsza gra na moim kanale, którą przeszedłem. Naprawdę. I to jest fajne. <laughs> Po dwóch latach mojej kariery na YouTube w końcu udało mi się przejść całą grę. Let's Player, na, z pełną parą po prostu. Okej, okay, słuchajcie, subskrybujcie mnie już teraz, wbijajcie na fanpage'a, zostawiajcie łapki, komentujcie i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa!